1 maja ubiegłego roku, i to był pierwszy wolny mój dzień. Ja nawet w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia i w pierwszy dzień świąt Wielkiej Nocy, które tu spędziłem po otwarciu budynku, pracowaliśmy z Tanajewskim, bo no, trzeba było wykonać to, co trzeba było wykonać. Nie? I to był pierwszy mój wolny dzień od 2 lat. I wziąłem dzieci, sprzęt, biorę, wsiadam, wychodzimy, 2 psy, babcia, żona, dwoje dzieci, te wędki rozkładamy, ale mamy tylko kukurydzę. A tego dnia ryba, robaki. Tak to ktoś mi pożyczył robaka, złapaliśmy coś, no ale nie ma robaków. Ja, chłopaki, powiedzcie, gdzie tu robaki są? Ja nie wiem, mówi jeden wędkarz, ja nie wiem, czy ten, ale wie pan, tu jest taka wioska, jak się jedzie do Bachur, taka na zakręcie jest sklep. To pan tam pójdzie, bo ona sprzedaje robaki w sezonie. 1 maja. Wziąłem całe zostawiłem sprzęt, pojechaliśmy do tej pani. Tak, przychodzimy do sklepu, pod sklepem 4 samochody, 8 osób w sklepie, ja tego do końca życia nie zapomnę. Wchodzę do tego sklepu, no wiecie, co się kupuje 1 maja? No gorzały się kupuje, nie? Więc wszyscy stoją po piwo, wódkę i kiełbasę. Staje ósmy w kolejce. Stoi za ladą przemiła pani. I ona tak tą kiełbasę zakuje. Patrzy, ta kiełbasa i słuchajcie, wypada z rąk i mówi: Jezus Maria, dyrektor! Ja słuchajcie, środek Puszczy Knyszyńskiej. Tak? Dyrektorze kochany, myśmy tak płakali na tym strasznym dworze, a na Korczaku to ja po prostu nie byłam 2 razy, no cudo takie, no i opowiada, opowiada i co potrzeba? Ja mówię, ponoć pani sprzedaje robaki. No tak, złociutkie, ale to latem. Czekaj. Dzwoni na telefon i mówi: Marysia, Marysia, słuchaj, tu dyrektor opery jest, tak, tak, ten, co to płakałaś na Korczaku, tak. Słuchaj, on potrzebuje robaków, niech Maniek pójdzie do ogródka i nakopie mu robaki, ja mu powiem, jak dojechać. Mówi, proszę pana, a teraz pan pojedzie tu, w lewo, na Siemianówkę, tam pan skręci, taki pawilon będzie, to pan tam czekają robaki. Więc ja jadę, ja mam świadków na to, całą moją rodzinę. Tak podjeżdżam, a tam jest, wiecie, przy Siemianówce jest taki pawilon z parkingiem. 15 samochodów. Kolejka aż na dwór, więc stoję. W tej kolejce w końcu wchodzę do sklepu. Dyrektorku, dyrektorku, hono tu, hono tu. Wszyscy tak na mnie. Panie dyrektor, ależ ten korczak piękny, tu masz pan robaki, tak? Ile płacę? Złociutki to za korczaka masz pan te robaki. No. Gdzie w Polsce? Nigdzie. Nigdzie. Cudo po prostu. Cudo. I to jest takie fajne, tak? Znaczy z jednej strony Ci, którzy przyjechali tutaj, to wiecie Państwo, że się musieliście przestawić, tak? Jak ktoś przyjeżdża z Poznania czy z Wielkopolski, to ma zupełnie inny kręgosłup, inne myślenie. W Poznaniu jest porządek i piun, prawda? I jakby Ewa w raju była poznanianką, to ona by to jabłko zawekowała, tak? A ci, którzy przyjeżdżają ze Śląska, to też wiedzą, że jest Ordnung i w ogóle nie ma o czym. A to jest inaczej, tak? Więc jak ja tu przyjechałem, ja jestem z kultury niemieckiej, tak? Znaczy całe życie w niemieckich miastach, no bo nikt mi nie powie, że Wrocław jest polskie miasto. No teraz jest polskie miasto, ale założone, ufundowane na prawie magdeburskim, jak to mówię w żargonie, perskie jaja. Ja do dzisiaj jeżdżę po Białymstoku z nawigacją, ponieważ nie jestem w stanie sobie wyobrazić przestrzennie tego miasta. Naprawdę. Jak mnie wysadzicie w dowolnym niemieckim mieście, w szwajcarskim, austriackim, gdzie jest prawo magdeburskie i ta urbanistyka, ja sobie mogę, jak przyjechałem do Wiednia, to w 5 minut wiedziałem, gdzie co jest, tak? Wjeżdżam do jakiegokolwiek miasta, nie muszę mieć mapy. A tu po prostu nic mi się nie zgadza. Nic! To jest coś niebywałego. Ja bywa tak, że dzwonię do mojego Tanajskiego, do mojej sekretarki, mówię, albo do któregoś, do Marka, mówię, słuchaj, gdzie to jest? Tak. Bo ja się gubię. Ja mam genialny zmysł orientacji, natomiast w Białymstoku nie jestem w stanie, bo tu nie ma żadnego porządku. Nie, wiecie, no, rosyjski zabór, no więc to oni budowali tam. Ja to zrozumiałem dopiero wtedy, jak poszedłem pół roku temu do Muzeum Historycznego, do Lechowskiego, na Warszawskiej, do tego bardzo polecam. Tam jest zrobiona taka ogromna makieta starego Białegostoku z czasów księcia Branickiego. I jak ja na to z góry popatrzyłem, to mówię, tak, tak, już rozumiem. Już mniej się gubię.